Następnym elementem dekoracyjnym będzie bardzo szybka praca. Jest to szarfa wykonana z juty, z prawdziwej juty. Długość szarfy to już sobie sami ustalamy, jaka długa ma być. Wykorzystujemy do tego jako taką bazę wianek gotowy, zrobiony ze słomy. Z tym, że ten wianek możemy okleić albo owinąć taśmą jakąś dekoracyjną, sznurkiem, a ja tutaj użyłam organdyny zielonej, bo harmonizuje mi z elementami, które użyłam do robienia tej szarfy. Szerokość albo 5-6 cm, nawet dochodzące do 10, wtedy ona ładnie się będzie układała. I centralnie, czyli na środku koła, przyklejamy tą jutę, bądź też szpileczkami dokładnie musimy do tego wianka ją przypiąć. I dopiero potem, jak rozłożymy całość, czyli bazę, dokleja się patyki, wszystkie sztuczne elementy, czyli kwiaty, jakieś kawałki kory, jajka w odpowiednich odległościach, tak żeby ze sobą współgrały. Ja mogę tutaj jeszcze do tego dokleić cebulę i korę. Szarfa może być wykonana na przykład w tym roku, tak jak teraz sobie robimy, i można ładnie ją przechować do następnych świąt. Oczywiście później używając już tak jakby innych elementów, można dodać coś albo no, wykruszyć patyki, zastępując zupełnie innymi elementami. Doklejamy delikatnie te drobne elementy i tutaj nie można zbyt dużo kleju użyć, ponieważ on będzie tak się rozpływał, więc tutaj też trzeba z takim wyczuciem. I w niektórych miejscach. Materiał, który używamy, musi być równomiernie rozłożony na całej powierzchni, na całej długości szarfy, tak jakby był jeden rytm. I teraz taką szarfę już gotową na kole możemy powiesić naprawdę w każdym miejscu, albo właśnie przed domem, albo gdzieś w pokoju. Akurat tutaj jest świecznik i będzie ozdobą tego świecznika, no i ścianę.